Cześć, witaj w kolejnej lekcji. Analiza danych jest znacznie ułatwiona, jeśli używasz sortowania danych, czyli będziemy segregować nasze dane. Spójrz, mamy zestawienie, w którym mamy do czynienia z konkretnymi osobami przydzielonymi do stanowisk, działów, sekcji. Chcielibyśmy ich poukładać w odpowiedni sposób. No i aby do tego doszło, zapraszam Ciebie do karty dane, a następnie bloku sortowania i filtrowania danych. Proste sortowanie na początek. Na przykład chciałbym te osoby ułożyć alfabetycznie według nazwiska. Zaznaczam więc jakąkolwiek komórkę w kolumnie nazwisk i wybieram w karcie dane polecenie sortowania rosnąco, czyli na przykład klikam na przycisk od A do Z. Ciach, jest w porządku. Wszystkie nazwiska zostały posortowane według alfabetu od A do Z. Albo chciałbym na przykład posortować według stanowisk alfabetycznie, ale w pozycji malejącej, więc w karcie dane przycisk ZA, wcześniej zaznaczając jakąkolwiek komórkę w kolumnie stanowisk. ZA. I jest w porządku, stanowisko jest posortowane alfabetycznie od Z do A. Tutaj przygotowałem sobie liczba pozycji, czyli według liczby pozycji zaznaczam komórkę w kolumnie LP, a następnie ponownie w karcie dane wybieram przycisk AZ, czyli sortuj rosnąco. Spójrz, tak sortowanie wygląda w zakresach, gdzie należy zwrócić na jeszcze jedną rzecz uwagę. Zobacz, jeżeli zaznaczam pojedynczą komórkę w zestawieniu, na przykład pojedynczą komórkę w kolumnie stanowisk i wybieram sortowanie od A do Z albo od Z do A, czyli rosnąco bądź malejąco według alfabetu, to jest bardzo istotna rzecz, że Excel za każdym razem próbuje domyślać się na podstawie tej zaznaczonej komórki, jak wygląda Twój zakres, jak wygląda Twoje zestawienie. No i nie zawsze musi mu się to udać, należy tego przypilnować, ponieważ zobacz taki test, jeśli zaznaczam komórkę w stanowisku i klikam na sortuj rosnąco, wtedy on weźmie pod uwagę całe zestawienie, czyli posortuje stanowiska alfabetycznie, no ale oczywiście weźmie pod uwagę, że do tych stanowisk przydzielone są konkretne nazwiska, imiona, każdy jest przydzielony do działu, sekcji i ma odpowiednie wartości liczbowe, na przykład w pensji. I tak się dzieje, tylko spójrz, jeśli klikam od A do Z, czyli sortuj rosnąco stanowisko, Wszystko jest w porządku, ale tutaj Excel wykonuje dwa ruchy. Dwa. Pierwsze, zaznacza zestawienie, tak jakbyś zaznaczył lub byś zaznaczyła, klikając na przykład na Ctrl Shift Spacja, czyli taki zaznacz bieżący region, a później dopiero wykonuje sortowanie. I to sobie udowodnijmy. Spójrz, dane są posortowane. Ja kliknę na przycisk cofnij, aby zobaczyć, jaki ruch został wykonany przed chwilą, czyli wycofuję się i sortowanie zostało wycofane, ale zobacz, ruch przed sortowaniem, jaki został wykonany przez Excela, to zaznaczenie całego zestawienia. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego to jest takie ważne, że Excel zaznacza w ten sposób zestawienie? Ponieważ po zaznaczeniu pojedynczej komórki Excel oczywiście będzie zaznaczał całe to zestawienie, ale to jest tylko próba zaznaczenia całego zestawienia i w takiej idylicznej krainie, gdzie dane zostały tutaj do Excela wpisane, gdzie wszystko jest w porządku, no to Excel sobie z tym poradzi, ogarnie całe zestawienie i posortuje według tej bardzo konkretnej kolumny. Natomiast czasami jeśli dane pochodzą z zewnątrz, na przykład ściągamy je z różnego rodzaju baz danych, wtedy taka baza danych może sprzedać Excelowi to zestawienie na przykład dwuczęściowo. Czyli załóżmy, że jeśli zaznaczysz komórkę stanowiska, to Excel w momencie, kiedy klikniesz na sortuj rosnąco, na przykład zaznaczy tylko część zestawienia od liczby pozycji na przykład do sekcji, a nie weźmie pod uwagę całego zestawienia. Tak może się zdarzyć, jest to rzadkość, ale jednak może się tak zdarzyć, dlatego zawsze warto pamiętać o tym, aby jednak zobaczyć, czy Excel ogarnia całe Twoje zestawienie podczas sortowania takiego zwykłego AZZA. Moja taka rada jest, aby nie używać w zakresach AZ i ZA, tylko aby używać polecenia, które już będzie w kolejnym filmie. Zapraszam Ciebie już do kolejnego filmu dotyczącego sortowania, czyli do polecenia sortuj i tam będziemy mieć większą władzę wykonawczą nad naszym zestawieniem. Przycisk AZ i ZA, czyli sortuj rosnąco bądź malejąco, przydaje się oczywiście i nie należy tutaj, że tak powiem, za każdym razem w Excelu źle o nim mówić, ponieważ on się doskonale nadaje, ale ja uważam, że bardziej w tabelach. W następnym module będziesz oglądać filmy dotyczące różnicy między zakresem i tabelą i wtedy zobaczysz, że zakres dla Excela to jest taki właściwie trochę zakres przypadkowo obok siebie napisanych komórek, które nie zawsze przez Excela są rozumiane jako całość i nie zawsze będzie je w stanie całkowicie ogarnąć. Na przykład w tabeli będzie już inaczej. W tabeli okaże się, że będzie można sobie swobodnie klikać w karcie dane na sortuj rosnąco bądź malejąco i zawsze poprawnie cały zakres tabeli będzie wychwycony. Ale to będzie dokładnie wyjaśnione w kolejnych filmach, więc nie ma obawy, aby tutaj popełnić błąd.
W zakresie natomiast, tak jak tutaj, jesteś w stanie popełnić ogromny błąd w sortowaniu, na przykład taki, że zamiast zaznaczyć jedną komórkę w zestawieniu, zaznaczysz na przykład całą kolumnę. I na przykład zaznaczam sobie całą kolumnę dotyczącą stanowisk. Spójrz, jest zaznaczona cała kolumna dotycząca stanowisk, a następnie w karcie dane wybiorę na przykład sortuj rosnąco bądź malejąco. Wybierzmy sortuj rosnąco. I tutaj Excel chciał zaznaczyć całe zestawienie. On mówi, coś tutaj nie gra chyba, bo zaznaczyłeś jedną kolumnę, może byś chciał rozszerzyć zaznaczony obszar, bo oczywiście ma u siebie taki algorytm, który powie, jeśli obok zaznaczenia są jakieś dane, na przykład imiona albo obok działy, nawet jedna komórka, to Excel zawsze zaproponuje, aby rozszerzyć zaznaczony obszar, bo być może popełniamy błąd i nie bierzemy pod uwagę całego zestawienia. Ale zobacz, że ja mogę tutaj jednak zaznaczyć pozostawić obecnie zaznaczony obszar. Mogę taką decyzję podjąć i wtedy po kliknięciu na sortuj posortuję tylko stanowiska, zostawiając w tyle całą resztę danych. I właśnie popełniłem ogromny błąd. Ja się z tego oczywiście wycofam, aby takiego błędu nie było. I tak działa sortowanie takie zwykłe A, Z, Z, A na zakresach. Gdybym to zrobił w tabeli, co zobaczysz w kolejnym module na filmie o różnicy między tabelą a zakresem, że nawet w tabeli, jeżeli bym zaznaczył jedną kolumnę i powiedział, że chciałbym ją posortować rosnąco bądź malejąco, używając tylko tych dwóch przycisków, to wtedy Excel powie, nie, nie ma mowy, ja i tak biorę pod uwagę całą resztę, nawet nie wyrzucę takiego okna komunikatu, aby tobie zaproponować rozszerzenie, dla mnie to będzie wówczas oczywiste. Dlatego na razie w momencie, kiedy masz do czynienia z zakresami, oczywiście zaznaczenie pojedynczej komórki i kliknięcie na sortuj rosnąco bądź malejąco na te dwa skróty, te dwa przyciski szybkie, spowoduje posortowanie po tej kolumnie, zaznaczając przy okazji całe zestawienie, aby wszystkie dane wziąć pod uwagę, ale jest tutaj możliwość popełnienia błędu, bo nie zawsze będzie tak kolorowo. Zapraszam Ciebie do kolejnego filmu, gdzie rozszerzymy sobie sortowanie o dodatkowe polecenie, które daje zdecydowanie więcej możliwości. Zapraszam, do usłyszenia.